Welcome to BrightonSEO. I'm Gosia, head of S E O at Delante, and this is my sixth time in BrightonSEO. I was starting as S E O specialist, and that was my first edition when we were, I think, three or five people from our agency. And now this year we are in a massive group of fourteen people, and our guy, Wojciech, is a speaker that will be presenting his presentation at Friday.
We could do it together. So yeah, you are amazing. <laughs> Okay.
Na konferencji w Brighton jestem już po raz piąty i muszę przyznać, że organizatorzy co roku stają na wysokości zadania i sprowadzają tutaj bardzo doświadczonych prelegentów, z którymi nie tylko można podzielić się wiedzą i posłuchać przede wszystkim ich wiedzy, ale też z którymi się można networkować. Organizatorzy robią super robotę ze stanowiskami i z mm, przestrzenią, którą dają nie tylko tutaj w samym Brighton Center Conference, e, ale także poza nim, e, robiąc różne eventy, gdzie można poznać ciekawych ekspertów, gdzie można poznać narzędzia e, i można się też wymienić e, wiedzą. Także polecam wszystkim.
Uh, to be honest, I attended both workshops on both days. Now I'm here for the conference. It was packed last year and it's packed this year. The energy feels better this year though. Like it's it's buzzing. It's always buzzing, but this year's a there's an extra hype to it, I think.
Here's the thing, it doesn't even have to be stuff that you know that other people don't know. It could be talking about the same stuff that everybody else talks about, but you have a fresh take, or you're really passionate about one specific area. And it doesn't matter that other people are talking about the same things because everybody's got their own unique voice.
Well, I'm the kind of person that uh, I live my life hermited away in my office, never talking to people, writing words on the internet. So actually coming and talking to other people that are in some ways even nerdier than me about content and S E O, probably the, one of the highlights of my year.
Cześć, nazywam się Mateusz Calik i jestem C E O Delante, czyli agencji, która siedzibę ma w, w Krakowie w Polsce. E, Jesteśmy agencją S E O, S E M i mamy ponad sześćdziesiąt osób. W tym roku obchodzimy dziesięciolecie, czyli dziesięć lat działamy w tej branży. W tym roku co mi się podobało? Na pewno to, że Większą uwagę zwraca się na zrównoważony poziom prowadzenia procesu, na ślad węglowy, na to, jak nasze działania S E O wpływają na emisję dwutlenku węgla, na odpowiedzialność za to, co robimy i że to już nie jest tylko przechytrzenie algorytmów Google'a, ale zdecydowanie branie odpowiedzialności za to, co robimy, za to, jak budujemy strony internetowe, za to, jak osoby niepełnosprawne je interpretują, za to, jak wywieramy wpływ tym, co robimy, na wyniki wyszukiwania i przez to, jak odbiorcy szukają pewnych informacji. To jest zdecydowanie coś, co widać tu na Brighton, czyli odpowiedzialność, branie odpowiedzialności za swoje działania.
Even if I was here for a couple of times, I know that I will come here next year.
See you next year.